Przy okazji.
Oddaj mi kamerę.
Jak nie kameruję?
Teraz kamerujesz.
Ty wyłączyłeś?
Tak.
Kameruje? Chyba kręci.
Ty downie.
A nie kameruje.
Downie, ja się tak naprodukowałem. Pozdrowienia dla, dla papieża Franciszka, ty tego nie nagrałeś? Błogosławieństwo Anioł Pański. No weź nadążaj za piłką. Masz być szybszy niż piłka. I rzut! Brawo! Głowek. Głowek tłumaczy zasady gry w piłkę ręczną. Kurde, to się nagrało. Przepraszam pani Głowek, nie chciałem. Jej! Tak powinno być! Brawo! Nie, Tomasz?
Ładnie.
No i Basia wraca na boisko. To mnie się podoba. Dawaj mała, nie przestawaj! A Basia to wielkie chłopisko. Jej nogi niczym dębowe kłody w gęstym dębowym lesie. Brawo! Dobrze! Oj! Oj, oj, oj. To był komentarz ala y, Tomasz Zimoch. Eee...
Ktokolwiek będziesz w nowogródzkim grodzie, do płużyn ciemnego boru zjechawszy, pomnij zatrzymać swe konie, by się przypatrzyć jezioru.
Pomnij zatrzymać swe konie, by się przypatrzeć jezioru.
Tam, gdzie świty się jasne, jasne rozprzestrzenia łona.
Ma być komentarz, Bartku, ma być komentarz. Czy może raczej jak Mateusz Borek powinniśmy komentować?
Czyli jak?
No Mateusz Borek właśnie zwyczajnie komentuje. On nie używa takich metafor. On tylko mówi... Eee, co on mówi? Nie wiem, co on mówi takiego. Szybko! Dobrze!
Zdecydowanie i skutecznie.
Ale Szaranowicz dobrze komentuje. On używa takich super porównań. My dzięki tym transmisjom <laughs> żyliśmy życiem zastępczym. Był powodem ogromnej zbiorowej radości. Adam Małysz w domyśle.
Herbata Tekan.
<laughs> To moja herbata. To tekan.
Tekan, a nie tekan.
Tejekan.
Tekane.
Ja, ja tekan.
Oto zdobywczyni gola.
Bardzo ładna moim zdaniem. Co myślisz, Bartku? Nadaje się do
Numer sześć, tak.
Gola, chyba nie gola, tylko bramki, nie?
bramki. Nie ma gola. Gol to jest w piłce nożnej.
Nie, gol to jest... No właśnie.
Co można powiedzieć?
<laughs> Gola.
Teraz akcja, rozgrywanie piłki po obwodzie koła. Kocińska, świetne wejście, rzut, ale
Bezskutecznie niestety.
trochę zabrakło szczęścia, jeszcze dobitka, ale znów nie fart.
Przyjęcie piłki.
Będziemy mieli wznowienie od bramki, nie.
Co za
Out.
Drużyna Liceum dziewiątego przejmuje piłkę.
niefart.
Podanie do środka.
Dziewczyna Kajtka? Karolina? Nie, a to nie, to nie ona.
Dziewczyna Kacia.
<laughs>
Nie, ona tam siedzi na dole. Siedzi na ławce, to po trzecie.
Po czwarte to się nie znacie. Marta Kocińska.
Fajnie,
Niestety straciła piłkę. Powraca.
jakby ktoś nie znał wyniku, dwa do pięciu.
Po co to nagrywacie?
Bo głowę chcę mieć dokumentację. Na stronie to później będzie.
A kamerka się stała, co ją wzięliśmy.
Ale ładna akcja, kurczę!
Jagoda Podedworna i gol!
Kurczę, niedobrze!
Jagoda!
Jagoda to jest?
Tak, Podedworna.
Jagoda! Imię perfekcyjne, brawo! Moje ulubione.
Podedworna. Nazwisko.
Jagoda Podedworna numer dziewięć, notabene najlepszy numer, bo z tym numerem grywa w reprezentacji szkoły jej najlepszy zawodnik Łukasz Śliwa.
Który komentuje ten mecz i jest narcyzem.
<laughs> Jest fest skromny.
Nie, gdzież nam. Oj, dobry rzut, kąśliwy, ale zawodniczka podglądana T V T obroniła spokojnie ten strzał.
Próbowała taktycznie.
Ale świetne przegranie, jakże prosto teraz to zagrały. No i niestety cztery do pięciu odrabiają dwie bramki w ciągu minuty zaledwie zawodniczki L O trzynaście. Zobaczymy, jak się skończy to spotkanie.
Nie uległo, nie umknęło, nie umknęło naszej uwadze to, że drużyna L O dziewięć miała luki w obronie.
Nie, to było głupie to, jak się skończy to spotkanie, w ogóle niepotrzebne.
W zasadzie jej nie było, ale przejmuje off, kontrofensywę.
O czas poprosił pan Bogdan Wenta, czytaj Paweł Głowiak.
Barbara Szymańska porzuciła piłkę.
<laughs> Co?
Pan Głowiak zwołuje naradę.
Macie piętnaście sekund, to jest dużo czasu.
Możemy dubbing zrobić. Nie? Co to ma znaczyć? Jak wy tak możecie grać? Co wy robicie?
Musicie, musicie, musicie tam wyjść i, i wygrać to. Yy, Marta, grasz jak dziewczyna, jesteś dziewczyną czy co?
Zastanów się, gdzie są twoje jaja? Gdzie twój honor i charakter?
Come on guys, you're playing your, your girls, you are you a girl or something? Come on Brad, you're playing your girl, are you a girl or something?
Tam, tam, tam poleciał.
You guys, we need to get out there.
Goniłem go, goniłem, ale nie dam rady. Dawajcie, gramy, gramy.
O, to lubię.
Drużyna L O dziewięć kończy naradę.
Widzieliście tego? Komentator, yy, tłumacza, jak jest T V N dwadzieścia cztery Watyka, z Watykanu robią. Tam jest komentator taki yy, z włoskiego tłumacz. Jak on gada, słyszeliście?
No.
To sobie posłuchajcie, <laughs> bo tego nawet nie potrafię naśladować. Taki typ, jakiś upośledzony.
No pokaż.
No nie wiem, on tak dziwnie zaciąga tak. Bardzo wam błogosławię. Tak nienormalnie bardzo wam błogosławię. Bardzo wam błogo, błogosławię.
Rurku,
Basia.
Nie.
Rurku.
powiedz mi, czemu...
To dobrze, że mnie słuchasz. Kto odpowiada za to, jak to wygląda w tym studiu? O Jezus!
Czyżby kontuzja?
Chryste Panie, ależ boli ją teraz kość ogonowa, ale wstawaj! Wstawaj się, nie poddawaj!
To jest charakter.
Co cię nie, zabije, nie zabije, to cię wzmocni. No pain, no gain. Musimy przestać patrzeć na ból jak na coś negatywnego.
Ból jest naszym przyjacielem.
Każda droga do sukcesu prowadzi przez ból.
Bartek znowu ciebie stracił. Gdzie jest nasze przyjaciel?
Jak cię boli, znaczy, że y, masz postęp.
Że... Y...
Jagoda Podedworna. Jedyna zawodniczka, którą znam.
Przypuszcza zdecydowany atak, ale nie wyszło.
Niestety, niestety.
Akcja zakończyła się totalnym niepowodzeniem.
A może raczej stety, bo to nasze zawodniczki teraz wybroniły akcję. Nie wiem, komu mamy kibicować. Jako komentator teoretycznie powinienem być obiektywny i bezstronny. Ale jest to trudne, kiedy gra nasza drużyna.
No Brweny! O, pani Basałygo. Gdzie pani Basałygo?
Pani Basałego, a to jest mecz schodzi na dalszy plan, kiedy pani Basałego pojawia się na parkiecie.
Pani Basa... O!
Dzień dobry, proszę pani.
Proszę ma parę słów. Milczenie jest złotem.
W jej wypadku to na pewno.
No, Kome a kameruj akcję, no.
Już kameruję.
Sorry.
Basia, idź na skrzydło! Basia na skrzydło!
Łukasz!
Jeee!
Jest i gol! Barbara Szymańska.
Tak jak zrobiłem.
Dzięki komu? Dzięki komu? Dzięki Łukaszowi.
Dokładnie, powiedziałem jej Basia na skrzydło, poszła na skrzydło. Powiedziałem Basia na skrzydło, poszła na skrzydło.
Tak. Kto to powiedział?
Nie wiem.
Łukasz Śliwa.
Zdecydujcie sami. Siedzę na koniu. <laughs> Ktoś będzie sobie oglądał, powie, ale, ale to liceum to ma żałosne żarty, nie? Ale żałosne poczucie humoru.
Przesuń się trochę, bo jestem obiektywa.
Na głowie sędziego obserwujemy osobliwe zmiany skórne.
Co? Jakie zmiany skórne?
Co za idiota.
Co ty pierdolisz? Co ty mówisz?
Panem Gubiakiem. A, nie wiem. A oni są na y, wycieczce do oczyszczalni.
My mieliśmy z nim jechać, nie?
Nie, my mieliśmy chyba jechać trzy godziny. A chciałby się, że oni szesnastej chyba wracają.
No nie, ja byłem o, w oczyszczalni, już więcej nie jadę.
Chciałby się do szesnastej siedzieć.
Ale ładnie to zrobiła, kurde, ale fajnie.
A ja nie byłam. Łukasz, już nie komentujesz?
Już nie chcę mi się. Nie ma nic ciekawego, słuchaj, ja wolę piłkę.
Znudziło mu się.
Ostatnie minuty, w sensie pół minuty.
Tutaj co możesz powiedzieć? No możesz tylko powiedzieć, że będzie rzut karny, no to wszyscy widzimy, tak? Nie ma co opisywać.
Będzie rzut karny.
trzydzieści sekund do końca.
Jakbym znam jakiś... Komentator nie ma komentować głównie tego, co się dzieje na boisku, bo to widać, tylko ma poda podawać statystyki.
Nie lubię piłki nożnej.
Na przykład, że nie wiem, jakbym wiedział, jak się nazywa ta z dziewiątką, powiedziałbym, że to jest na przykład, nie wiem, Jadwiga, yy, nie wiem,
Coś fajnego w oglądaniu dwudziestu dwóch facetów
Hohenzollern.
Jadwiga Hohenzollern i jakie ma statystyki, że na przykład dwa rzuty, jeden gol, tak?
biegających po trawie w kolanówkach i kopiących piłkę. Jak ściągnę koszulkę, to się robi ciekawe. Powiedziała to wiedziała.
Mogę tylko powiedzieć, że Basia Szymańska zdobyła bramkę.
Znaczy, a co jest fajnego w kawałku skóry, który jest zszyty i kosztuje dwa tysiące?
A co masz na myśli?
Się go nosi na ramieniu.
Ale ja się nie jaram torebkami, ja nie lubię kupować torebek.
Czym butami?
Co? Torebkami też, ja się nie jaram.
Brawo dla L O dziewięć, drugie zwycięstwo w tym turnieju, bardzo dobra passa. Basia Szymańska oczywiście gwiazdą, która tu wszystkich porywa, która jest jak te skrzydła niosące nas ku emocjom. Brawo, brawo, brawo. Po złoto w naszych domach, w naszych sercach dziewczyny. Idźcie, kroczcie drogą światła. Dziękujemy za emocje.
Nie rzucim ziemi, skąd nasz ród.
Pięknie.